W dzisiejszym odcinku trendy na jesień, zima zaczynamy od dodatków, bo jak wiadomo, dodatki to osiemdziesiąt procent sukcesu każdej stylówki. Dzisiejszy odcinek zaplanowałam tak, że pokażę Wam, jakie są trendy z wybiegów i od razu też pokażę Wam, jak sieciówki te trendy zinterpretowały. Oczywiście wszystkie linki znajdują się w komentarzach. Zanim przejdziemy dalej, to kliknijcie też w link w w w kropka szkolenia osy kropka p l i nie zapomnijcie zapisać się na nadchodzący webinar o butach na jesień. Jak to już mamy za sobą, to pogadajmy najpierw w ogóle o tym, czy skupiać się na trendach, czy nie skupiać się na trendach, bo to jest bardzo ważne pytanie, które bardzo często pada. Pamiętajcie o tym, że ja nie jestem stylistką, która powie Wam, o, trendów trzeba przestrzegać, jak jesteś niemodna, to w ogóle to jest najgorsze, co może się wydarzyć. Ale nie jestem też stylistką, która powie, że tylko klasyka i trendy są najgorsze na świecie, dlatego że cały mój kanał, wszystkie moje kursy online, mój newsletter, mój Instagram jest o tym, że to Ty decydujesz, to Ty decydujesz, czy chcesz być w trendach, czy nie, to Ty potrafisz wybrać też z tych trendów to, co dla Ciebie jest najważniejsze, bo dzięki tym wszystkim zasadom, które omawiam i tutaj, i oczywiście dużo szerzej w kursach, te z Was, które mają kursy, to dokładnie to wiedzą, prowadzi do tego, że Ty sama wiesz, już nie masz tej niepewności w sobie, że się zastanawiasz, o Jezu, czy to pasuje, czy to wypada, czy tak można. Ty to wiesz, bo nauczyłaś się tego z kursów. Więc jeśli chodzi o trendy i o moje podejście do nich, to ja trendy bardzo lubię, dlatego że dla mnie ubieranie się to jest kreatywność. To jest wyzwalanie jakiejś takiej wewnętrznej energii. Widzicie, nawet jak o tym zaczynam mówić, to się uśmiecham. Mam jakiś taki błysk w oku. Potrzebuję co sezon czegoś, co mnie inspiruje. Potrzebuję czegoś, co jest inne, co mnie wyciąga z mojej strefy komfortu i mobilizuje do wymyślania coraz to nowych stylówek, bo czasami no coś tak prostego jak ten kwiat, który sobie kupiłam w Zarze do włosów, sprawia, że stylówka wygląda zupełnie inaczej. To jest coś bardzo małego, bardzo cieszy, ale jak zaczynamy stylizację od dodatków, to ten jeden dodatek potrafi nam ustawić całą stylówkę, pomóc nam w tym, żeby wszystko do siebie pasowało, albo nadać tę ostateczną kropkę nad i, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. I czasem, jak nie skupiamy się na takich szczegółach, to naprawdę całą stylizację można popsuć. Ja miałam kiedyś taką sytuację z moim klientem mężczyzną. Byłam na zakupach, już zajmowałam się jego szafą długo i on przyszedł na kolejne spotkanie ze mną, wiecie, już wystylizowany przeze mnie, wszystkie rzeczy w szafie poukładane tak, żeby wszystko do siebie pasowało i do niego, do jego stylu życia, do stylowej osobowości i tak dalej. I on do tego sobie założył swoje okulary rowerowe.
które, wiecie, totalnie zniszczyły cały ten e, przemyślany wizerunek. Więc czasem taki jeden mały szczegół może bardzo pomóc, ale może też stylówkę zrujnować. Ale o takich trzech najważniejszych błędach w dodatkach będę mówić za tydzień. Dzisiaj się bawimy, e, dzisiaj wyzwalamy swoją e, kreatywność. No więc tak, e, zacznę od takiego najważniejszego trendu, który, jak pokazałam go na Instagramie, to wzbudził kontrowersje, dlatego że dla niektórych to jest, wiecie, właśnie o wow, coś fajnego, coś ciekawego, coś nowego, a dla innych o Boże, co to jest, jakie to jest infantylne. Więc to Ty wybierasz, w którym jesteś teamie. Czy jesteś w teamie to jest fajny trend, czy jednak nie, to zupełnie nie dla mnie. Mam tutaj moją torebkę, którą już znacie, bo mam ją w szafie kilka lat i wyciągnęłam ją z szafy właśnie teraz też w ramach wyzwania z dna szafy, bo dawno w niej nie chodziłam, a ona jest bardzo lekka, bardzo miękka i ma bardzo ciekawy kolor, też zresztą w trendach, więc wyciągnęłam ją i postanowiłam ją właśnie zgodnie z tym pierwszym trendem, którym jest ozdabianie torebek, ozdobić. Co tutaj przypięłam, to akurat było przy samej torebce, jak ją kupowałam. To jest bransoletka, którą zamówiłam po prostu w Zarze i dowiesiłam jako breloczek. Bardzo fajne breloczki widziałam też w firmie Bimbajola, jakbyście chciały tam zajrzeć. To jest taka chmurka, którą dawno temu też dostałam do torebki Holly Warsaw. To jest naszyjnik, zresztą bardzo fajny. Moim zdaniem jak przestanie być zawieszką, no to będzie moim <laughs> naszyjnikiem po prostu. Też go kupiłam w Zarze i dzięki temu mam najmodniejszą torebkę tego sezonu, nie kupując torebki, tylko ozdabiając tę, która jest. Widziałam też bardzo fajny trend na robienie tych breloczków samemu. Można wziąć na przykład pluszaki, takie małe jak breloczki, one też bardzo fajnie wyglądają. To był bardzo mocny trend w Kopenhadze, to jest dalej bardzo mocny trend. Torebki premium, jak na przykład Miu Miu, są od razu ozdabiane, albo w Miu Miu można też kupić ozdoby. Więc no to jest taka pierwsza, najtańsza, najmniej inwazyjna metoda na to, żeby odświeżyć swoją szafę. Jeśli chodzi o dodatki, może wyciągnąć jakąś właśnie starszą torbę, która jest taka smutna i poważna i dodać jej trochę radości, dlatego że ja mam wrażenie, że właśnie dla niektórych ten trend jest infantylny, no bo tyle tych bryloczków i tak dalej, ale wiecie, te nasze dodatki wcale nie muszą być zawsze poważne. Ja też zachęcam do tego, żeby mody nie traktować śmiertelnie poważnie, dlatego że wtedy To nas bardzo stresuje. A przecież to nie jest operacja na otwartym sercu, tak jak napisałam w mojej pierwszej książce. Można się pomylić, warto próbować, warto sprawdzać, co tak naprawdę daje nam radość. Kolejnym bardzo mocnym trendem są torebki, ale też baletki, buty ćwiekowane i to nie zawsze są takie ćwieki, wiecie, punkowe. Czasem to są takie, takie okrągłe kuleczki, jak na tej prześlicznej torebce, zresztą bardzo modnej teraz marki Kate. No i rozejrzałam się w Zarze. Zara, Zara zrobiła swoją interpretację tej torebki. Jest brązowa, jest też taka zielona, tylko nie ze srebrnymi kuleczkami, tylko z, ze złotymi, więc wiadomo, że sieciówki jakby najszybciej przejmują trendy, najszybciej je interpretują. Wiadomo też, że to jest, wiecie, no ogromna różnica, jeśli chodzi o produkcję, jeśli chodzi o jakość i tak dalej. Więc oczywiście wszystko zależy od naszego budżetu, od tego, w co chcemy inwestować, w co nie chcemy inwestować, ale zresztą wiecie, że ja niestety mam słabość do torebek luksusowych, natomiast mam też kilka torebek z Zary, które również noszę, które bardzo lubię, szczególnie mam taką, taką srebrną, delikatną i też sprawdza mi się bardzo dobrze, więc to też nie jest kanał o tym, że Wam powiem, że tylko luksusowe, albo że tylko polskie, albo że tylko sieciówki. Każda z nas decyduje sama, na co ma budżet, jak chce ten budżet w szafie rozplanować. Moim zdaniem taką najfajniejszą metodą na budowanie własnego stylu jest stworzenie własnej formuły stylizacyjnej. U mnie to jest najczęściej coś z sieciówki, coś polskiej marki, coś vintage, coś premium. I w taki sposób to mieszam, żeby to było moje, żebym czuła się w tym sobą. Najważniejsze, jeśli chodzi o odpowiedzialne podejście do kupowania, jest to, żeby wybierać te rzeczy, które będziecie nosić naprawdę często. Nie te, które będą leżały w szafie i później trafią bądź nie trafią do drugiego obiegu nawet. Chodzi o to, żeby kupować rzeczy, które kochasz na sto procent, wykorzystywać je na sto procent we wszystkich możliwych stylizacjach, bo tylko wtedy to się opłaca, ale też nie kupujemy nadmiernie. Kolejny mocny trend to jest trend, który bardzo mnie cieszy i to jest trend na czapki. Na eleganckie czapki z daszkiem, czasem są to kaszkiety, czasem są to berety z malusieńkim tylko daszkiem albo bez, ale wszystkie te czapki są takie bardziej konstrukcyjne. Moją wymarzoną, oczywiście najbardziej szaloną, jaką znalazłam, jest czapka Celine, właśnie taka z małym daszkiem i bardzo, <laughs> bardzo okrągła. No ale kocham ją, spodobała mi się bardzo jako trend. Bardzo dużo, bardzo duży wybór czapek właśnie i beretów ma zarówno Answear, w linkach macie świetną czapkę z Max Mary w podobnym stylu, dużo tańszą, nawet jeśli to jest Max Mara.
W sieciówkach jeszcze takich czapek nie ma. Myślę, że dlatego, że jeszcze jest za gorąco, że to się jeszcze rozkręci. Natomiast też zachęcam do tego, żeby przejrzeć swoje szuflady, swoje szafki z czapkami, bo czasami nawet nie wiemy, jakie skarby mamy w szafie i że te czapki y, można nosić. Same wiecie, że ja jestem fanką czapek, nakryć głowy, mi jest zresztą zawsze zimno w głowę, y, więc ja akurat ten trend bardzo, bardzo lubię. Też przepiękne moim zdaniem czapki zrobiła marka The Row, więc do wyboru, do koloru. Czapki z daszkiem też trzymają się mocno. Natomiast mam wrażenie, że są wypierane przez takie bardziej eleganckie nakrycia głowy. W Celine też widać kapelusze na szczęście. Ja też mam trochę swoich kapeluszy, więc będzie można poszaleć. A nasze zatoki, mówię teraz jak, jako ja, Monika, po czterdziestce, <laughs> nasze zatoki będą zdrowe. Więc y, warto to wziąć, y, warto to wziąć y, pod uwagę. Kolejny bardzo mocny trend w dodatkach to szerokie paski. Też zachęcam, żeby sprawdzić, czy przypadkiem w szufladach gdzieś takich szerokich pasków nie macie. Ja akurat y, chciałam sprawdzić i zamówiłam taki zielony pasek z Zary. Dlatego, uwaga, kolejny trend na różne odcienie zieleni w dodatkach. Dlatego, że jest właśnie taki fajny zielony, tylko że chciałam go nosić na biodra i od razu Wam mówię, że zamówiłam za mały rozmiar osiemdziesiąt pięć, bo jest za duży, żeby nosić w talii, a za mały, żeby nosić na biodrach, więc gdybyście zamawiały, to, to daje znać, to daje znać rozmiarowo, ale myślę, że wiecie, wystarczy zmienić teraz cienki pasek na taki szerszy, jak na przykład tutaj. To jest akurat kolekcja Ferragamo i wiecie, do płaszcza czy do takiego futra też można nosić taki szeroki pas. Zresztą ja nadal pamiętam, że chyba dwa lata po tym, jak urodziłam Maję, czyli to było trzynaście lat temu, miałam takie futerko sztuczne z Zary i nosiłam do niego dokładnie tak samo pasek, więc moda zatoczyła koło i te dodatki, które, które może jeszcze w tych szafach leżą, mogą się w końcu przydać. Kolejny bardzo mocny trend to długie rękawiczki. Jeszcze nie ma ich w sieciówkach. Jedyne, jakie znalazłam w Zarze, też przepiękne, tiulowe, takie mm, ozdabiane. Myślę, że one też mogą pięknie wyglądać do jeszcze takich letnich e, stylówek, czy na wyjścia są super oryginalnym, modnym dodatkiem. Tu akurat mamy zdjęcie z zimowej kolekcji Max Mary.
Jasna sukienka, do tego takie dłuższe w takim samym kolorze rękawiczki, ale już na przykład na pokazie Miu Miu te rękawiczki były po prostu ze skóry, czy to czarnej, czy bardzo modnej czekoladowej. Tutaj znowu kolejny trend, czyli czekolada. Jeszcze jednym trendem, który prezentuje zarówno ten pasek, jak i właśnie na bardzo wielu wybiegach się ten trend pojawia, jest to trend zamszowy, więc wszelkie dodatki z zamszu to jest, wiecie, absolutny hit w tym sezonie. A propos jeszcze tej jasnej sukienki, to tak sobie pomyślałam, że przypomnę Wam, że no nie taką, ale właśnie jasną, krótką mini miałam w poprzednich kolekcjach, które robiłam z Me Complete. Ona jest teraz na wyprzedaży i ona jest bardzo specyficzna, bo ona jest całoroczna, więc można ją też stylizować właśnie z rękawiczkami na zimowo i na przykład z kozakami. I przypomnę Wam od razu, że dzisiaj kończy się też kod dziesięć procent na premierową kolekcję, moją ostatnią, którą zrobiłam z Me Complete i wszystkie nieprzecenione tam rzeczy. Więc dzisiaj do północy jeszcze z tej zniżki można skorzystać, ona jest od razu na stronie Me Complete naliczona. Oczywiście link macie w opisie filmu. Kolejny trend, bardzo prosty do wprowadzenia, to jest, słuchajcie, zmiana takich krótkich łańcuszków na dłuższe, czyli wracają wisiorki. Kto pamięta wisiorki, pisze w komentarzu. To było, to był przecież szał. My w liceum po prostu, wiecie, ja pamiętam, że miałam taki wisiorek na rzemyku, jakiś taki wyrzeźbiony kamyczek. I to jest teraz naprawdę na tak wielu pokazach, więc czasem wystarczy, tak jak ja na przykład tutaj mam ten naszyjnik podwójnie zawiązany, po prostu wypuścić go jako dłuższy, jeszcze może coś na dole zawiesić, albo znaleźć dłuższe naszyjniki, które, wiecie, długo były poza trendami i zacząć tak nosić. Zresztą tu to jest akurat kolekcja Diora. No widać, że, że wiecie, to jest taki powrót. Ja pamiętam, że właśnie nosiłam golfy z takim długim naszyjnikiem, więc to wraca. Oczywiście, wiecie, moda nigdy nie wraca jeden do jeden. Moda nigdy nie wraca dokładnie w tym samym kształcie, ale gdzieś tam te nawiązania zawsze widać. Taki naszyjnik znalazłam po prostu w Zarze, ale tu naprawdę do wyboru, do koloru znajdziecie wszędzie. Celowo dzisiaj w odcinku nie pokazuję Wam moich ukochanych wyborów z polskich marek, dlatego że jako bonus do nadchodzącego kursu o właśnie butach, torebkach, paskach i dobieraniu ich, łączeniu, dobieraniu ich też do butów, do, do płaszczy i tak dalej, szykuję bonus trzydzieści takich top wyborów dodatków z polskich marek. I uwaga, te dziewczyny, które mają kurs z poprzednich edycji, też ten bonus dostaną w prezencie właśnie szesnastego września. Także mam nadzieję, że się ucieszycie z takiego prezentu, a te dziewczyny, które już nie mogą się doczekać naboru na kurs o dodatkach, to Ta wiadomość ucieszy je jeszcze bardziej. Kolejny trend, kolejny trend, słuchajcie, który bardzo lubię i który stosuję od dawna, <laughs> ale dlatego, że wiecie, on jest bardzo mój, więc niezależnie czy jest w trendach, czy nie, to ja go lubię, bo wielokrotnie widziałyście mnie tutaj w vintage kolczykach albo klipsach. Klipsach, kolczykach, które są naprawdę duże. E, takie przeskalowane, trochę jak z lat e, osiemdziesiątych. Tutaj mamy takie kolczyki na pokazie Saint Laurent. Zresztą ja wielokrotnie jak byłam w Saint Laurent, mierzyłam te klipsy, u nich akurat są na maksa ciężkie, więc ja w Saint Laurent akurat, one mnie nie kuszą, bo dla mnie musi być po prostu wygodnie. Na pewno takie znajdziecie i w sklepach vintage, i tutaj wiecie, jak myślę o Krakowie, skąd jestem, to zawsze na Placu Nowym w niedzielę stoją panie, które mają takie vintage klipsy po dziesięć, szesnaście, dwadzieścia złotych, a wiecie, jest to teraz najmodniejszy, najmodniejszy dodatek. Oczywiście w Zarze też są takie fajne, duże kolczyki. Wybrałam te, które podobały mi się najbardziej, też macie je w linkach w opisie filmu. Kolejnym trendem są torebki do ręki. Mogą być jasne, mogą być ciemne, mogą być zamszowe. Tu akurat jest jasna. I pomyślałam sobie, że to jest trochę tak jak z chmurką, czyli z moją torebką, którą stworzyłam razem z Nasze. Nie ma ich, więc nie podaję Wam linków, mogę Wam tylko zdradzić, że będzie inny kolor chmurki albo dwa premierowe, natomiast jasna się wyprzedała, nie ma już tej skóry i nie będzie. Natomiast takie właśnie torebki do ręki, które można nosić też na ramieniu, ale żeby było modnie, no to nosimy je w ręce. To jest teraz bardzo, bardzo, bardzo mocny trend, zresztą widać to tutaj na zdjęciu z pokazu. Natomiast jeśli chodzi o takie torebki do ręki, też w Zarze jest ich dużo. Ja akurat wybrałam czerwoną i ćwiekowaną, bo to jest połączenie trzech trendów, czyli że do ręki, że czerwień, która nadal trzyma się mocno, jeśli chodzi o trendy, i to ćwiekowanie, o którym już Wam mówiłam. Także zobaczcie, że w jednym dodatku może tutaj bardzo, bardzo dużo się pojawić. I ostatni już też skromny dodatek, tani dodatek, ale też który może odmienić te nasze jesienne stylówki, to są duże bransolety, brązowe, złote, czarne, tak jak tutaj w tym zestawie z Zary. Jeśli chodzi o takie duże bransolety, no to przepiękne właśnie robi też Saint Laurent, jeśli chodzi o, o marki luksusowe. Znowu, możemy to nosić po prostu do golfów, do przeskalowanych marynarek, możemy nosić w zasadzie do wszystkiego jako taki znowu dodatek, który niby jest mały, ale jednak przyciąga uwagę. Zresztą same sobie odpowiedzcie na pytanie. Jak jestem na przykład w tym naszyjniku, słuchajcie, niezależnie czy to jest Instagram, czy YouTube, mam kilkanaście pytań o niego, kilkanaście pytań, więc zawsze jest tak, że jednak zwracacie uwagę nawet na takie małe rzeczy. E, dlatego te dodatki są tak istotne. Dajcie mi znać w komentarzu, który z tych trendów jest najbardziej Wasz, który Wam się najbardziej podoba. Zresztą o wiele rzeczy Was dzisiaj w odcinku pytałam, ale ja po prostu lubię z Wami rozmawiać w komentarzach. Na pewno będą pytania, co ja mam na sobie. To jest właśnie bluzeczka z Me Complete, mam rozmiar X S z tej nowej kolekcji. Mam do tego tę masełkową spódnicę. I dzisiaj, w, jak byłam w tym w windzie, to moja sąsiadka mi powiedziała, że wyglądam zjawiskowo. Więc taka prośba na koniec, mówcie komplementy, przyjmujcie komplementy, to naprawdę robi i Wam, i innym dzień. No i pamiętajcie, że jesteście boskie. Buziaki. Pa, pa.